Jesteśmy w naszym nowo otwartym salonie marki Kia w Gdańsku. Nasz flagowy obiekt jest największym i najnowocześniejszym salonem w Europie, wybudowanym według nowych standardów marki. Dzięki wieloletniej współpracy grupy Odde -Kulej z marką Kia w Polsce nasz obiekt został wybudowany jako pierwszy według tych nowych standardów. Klient wchodząc do salonu ma doświadczać kij nie tylko jako produktu, ale też jako przestrzeni. Pierwsza część ekspozycyjna to miejsce wypełnione metalicznymi i surowymi materiałami. Druga część w kolorze jasnego drewna, pełna ambientowego oświetlenia, ciekawych mebli z naturalnych tkanin o wyjątkowym komforcie. Pozornie przeciwstawne obszary tworzą naprawdę niesamowitą nie zgrabną całość. Zostały połączone jaskrawo-czerwoną pętlą biegnącą w miejscu przecięcia stref infinity lubem. To jest to bardzo ładny salon nowoczesny. Ten design jest wyjątkowy, dając poczucie wielkiej przestrzeni i dużej swobody przy prezentacji samochodu. Klienci wchodzący do naszego salonu są witani przez naszą recepcję, a następnie po krótkiej chwili dającej możliwość poczucia się swobodnie klientowi, dokonywana jest prezentacja statyczna samochodu, w czasie której doradca bada potrzeby klienta, po co mu jest ten samochód, gdyż często klient przychodzi z sercem, a później musi jeszcze ogarnąć to rozumem. Taka walka serca i rozumu czy to będzie nowoczesny samochód miejski, czy to będzie auto elektryczne, czy będzie to duży, rodzinny SUV. Kia jest marką bardzo elastyczną pod tym względem. Następnie po prezentacji klient jest zapraszany na jazdę testową, która jest bardzo ważnym elementem procesu sprzedaży i pozwala poczuć samochód, poczuć te emocje, tę radość z jazdy. Jeśli klient ma takie życzenie i potrzebę, nie musi się zgać u nas w salonie, aby dokonać wyboru i zakupu samochodu. Cały proces wówczas odbywa się zdalnie. Mało tego, możemy ten samochód klientowi dostarczyć nawet pod drzwi. Nasz salon jest przygotowany do obsługi nie tylko klientów indywidualnych, ale także do dużych klientów flotowych. W drugiej części salonu klient znajdzie bardzo wygodną poczekalnię. Tam odbywa się proces wyboru samochodu, konfiguracji, doboru oferty finansowej, a także w części serwisowej pracują doradcy serwisu blacharsko-lakierniczego oraz serwisu mechanicznego. Kontakt z klientem JD Kulej nie kończy się z chwilą odebrania kluczyków. Mamy do zaoferowania 20 nowoczesnych stanowisk blacharsko-lakierniczych stacji kontroli pojazdów, recepcję przejazdową z profilerem opon, trzy ekologiczne komory lakiernicze oraz bogatą ofertę samochodów używanych. Posiadamy również stanowiska szybkiego ładowania pojazdów elektrycznych. Nasz serwis posiada m.in. magistralę olejową, która doprowadza olej bezpośrednio do stanowisk serwisowych, stanowiska do obsługi typowo samochodów elektrycznych. Dodatkowo mamy podziemny wyciąg spalin, który na dzień dzisiejszy jest bardzo nowatorski. To nie jest tylko salon, to jest największy kompleks aktualnie w Europie.